Przechodzimy do zadania czwartego. Mamy tutaj Antka, Franka i Ignasia i sieją oni w ogródku warzywa. Antek posiał już pewien obszar, nie wiemy jaki. Frankowi udało się obsiać pole 3 razy większe od Antka, a Ignaś posiał warzywa na obszarze o 4 metry kwadratowe mniejszym niż Antek. Ile metrów kwadratowych warzyw posiał Ignaś, jeśli łącznie obsiali pole o powierzchni 26 metrów kwadratowych? Ponownie, ponieważ ta treść jest dosyć długa, ciężko jest wywnioskować na początek, co tak naprawdę musimy zrobić. Wiemy, że musimy obliczyć, ile metrów kwadratowych posiał Ignaś. No to ja bym proponował, żeby rozpisać sobie tych trzech chłopców, zobaczyć, co nam te liczby tutaj pokażą w ogóle. Więc wpiszmy sobie ich imiona. No i widzimy, że Antek posiał pewien obszar. Nie wiemy jaki, dlatego przy Antku postawimy sobie x. Wiemy, że Franek obsiał pole 3 razy większe od Antka, czyli dajemy sobie 3x, bo 3 razy większe niż Antek. Wiemy, że Ignaś posiał warzywa na obszarze o 4 metry kwadratowe mniejszym niż Antek, czyli posiał tyle co Antek, ale o 4 metry mniejsze, czyli dajemy x minus 4. No i teraz wiemy też, że wszyscy chłopcy obsiali pole o powierzchni 26 metrów kwadratowych. Więc jak widzicie, ładnie nam się tu wszystko pozbierało, że możemy utworzyć z tego równanie z niewiadomą x, więc podstawiamy. Antek obsiał x, później Franek obsiał 3x i później Ignaś obsiał x minus 4 i to wszystko daje nam sumę 26 metrów kwadratowych. Teraz oczywiście x na lewą stronę, mamy tutaj 1x plus 3x to 4x i plus x to 5x. Tutaj po prawej stronie mamy 26, więc przepisujemy i tutaj czwórkę musimy przerzucić na prawą stronę. Tutaj był znak minus, więc musimy go zamienić na plus, więc dajemy plus 4. Dalej przepisujemy 5x to się równa, dodajemy, wychodzi 30. Tutaj, żeby dostać 1x, musimy podzielić obie strony przez 5, więc dostajemy, że x to się równa 30 na 5 to jest 6. No i oczywiście musimy pamiętać, czym ten nasz x jest. Wracamy sobie tutaj do naszych założeń i widzimy, że nasz x to jest pole, które obsiał Antek. A w pytaniu jest, ile metrów posiał Ignaś. Więc musimy tutaj zwrócić uwagę na Ignasia i dajemy sobie pod x podstawiamy to nasze 6, czyli będzie 6 minus 4, to się równa 2. Czyli to jest właśnie powierzchnia, którą obsiał Ignaś. I to jest właśnie rozwiązanie naszego zadania. No i super, gratuluję Wam.